Ognista furia Wakra. W Poddupniku mieszkał Wakro, który słynął z miłości do ostrego jedzenia. Kochał wszelkie pikantne dania, które potrafiły podbić jego kubki smakowe. Jednakże, miał on pewien problem, często nie miał ostrego sosu, który był nieodłącznym dodatkiem do większości dań. Pewnego dnia, Wakro wpadł na pomysł, aby zrobić sobie swój własny sos, który byłby jeszcze bardziej pikantny niż wszystkie, jakie kiedykolwiek próbował. Postanowił, że nauczy się robić sos na bazie chilli, a następnie doda do niego wiele innych pikantnych składników, które z pewnością podkręcą jego smak. Wakro rozpoczął swoje poszukiwania w pobliskim sklepie spożywczym i udało mu się znaleźć wiele składników, których potrzebował. Zakupił najpikantniejsze papryki chilli, jakie znalazł, a także inne składniki, takie jak imbir, czosnek i cebulę. Kiedy dotarł do domu, natychmiast zabrał się do pracy. Wakro spędził cały dzień przygotowując swój sos. Piekielnie pikantny aromat wypełnił dom, a jego oczy łzawiły od ostrego dymu, który unosił się w powietrzu. Kiedy sos był już gotowy, Wakro nazwał go Ognista Furia, postanowił spróbować go od razu. Jednakże, zanim zjadł swoją porcję, postanowił podzielić się swoim dziełem z innymi mieszkańcami wioski. Znalazł pijaka, który często spędzał czas w pobliskiej karczmie i zaoferował mu swoją potrawę w zamian za butelkę alkoholu. Pijak nie był zbyt nakręcony i z chęcią przyjął ofertę. Wakro postawił przed nim swój sos i poprosił, aby spróbował go ze swoim posiłkiem. Pijak wziął niewielką ilość ognistej furii i nałożył na swoje danie. Kiedy pierwszy kęs przeszedł przez usta pijaka, i jego twarz zrobiła się czerwona jak burak. Zaczęły mu lecieć łzy z oczu, a z nosa zaczęła cieknąć woda. Wakro uśmiechnął się zadowolony, widząc reakcję pijaka. Pijak zaczął kaszleć i łapał powietrze, próbując złagodzić palący ból w swoich ustach. Zerwał się z krzesła i pobiegł do karczmarza, aby zaczerpnąć wody. Wakro śmiał się głośno, widząc, jak pijak próbuje ugasić ogień. Wakro kontynuował swój śmiech, aż w końcu pijak powrócił z wodą i pił ją łapczywie, próbując złagodzić ból. Jednak sos ognista furia Wakro była tak pikantna, że woda nie pomagała zbyt wiele. Pijak spojrzał na Wakro ze złością i wykrztusił: na co ty mnie napatoczyłeś? To jest piekielnie pikantne. Nie powinieneś dawać ludziom czegoś takiego do jedzenia. Wakro tylko się uśmiechnął i powiedział: nie mówiłem ci, że to będzie łagodne. Powiedziałem, że to jest mój ulubiony sos i bardzo pikantny.
Właśnie dlatego go lubię. Pijak spojrzał na niego ze złością, ale w końcu musiał się zgodzić z Wakro. Ognista furia była pikantna, ale jednocześnie bardzo smaczna i aromatyczna. Od tamtego czasu Wakro zaczął oferować swoje pikantne dania innym mieszkańcom wioski, a sos stał się jednym z najbardziej poszukiwanych dodatków do jedzenia. Pijak natomiast, choć początkowo był zły na Wakro, z czasem zaczął doceniać jego talent do robienia tak pysznego sosu. Teraz, kiedy odwiedzał karczmę, zawsze prosił o porcję ognistej furii Wakro, ale zawsze uważał, aby nie wziąć zbyt wiele, aby uniknąć nadmiernego bólu. Tak oto, dzięki swojej miłości do ostrego jedzenia, jego ognista furia stała się jednym z najbardziej znanych i lubianych dań w Poddupniku. Był to 17. fragment książki Poddupnik autorstwa.